Esencją w ogóle tego regionu jest drewno i obiekty sakralne. Obiekty sakralne niestety nie są tutaj jakoś strasznie stare, ponieważ bardzo często i tutaj Tatarzy najeżdżali. Ostatnia inwazja miała miejsce w 717 roku, no i te kościoły generalnie po tej dacie powstały, bo wszystkie po prostu się paliły, czy były palone. My jesteśmy w wiosce Bogdan Voda. Jak Państwo zauważą, tam jest taki pomnik, który mijaliśmy. Konny pomnik właśnie kniazia Bogdana Wody, czyli założyciela pierwszej państwowości mołdawskiej. On tu miał swój dwór, w okolicach tego pomnika znaleziono jego pozostałości. Był jakby władcą tych dóbr, no i stąd tutaj też przeciwstawił się Węgrom, no i potem uchodził za granicę, czy na drugą stronę przełęczy Przysłop i tam zorganizował pierwsze państwo mołdawskie. Stąd pochodził, stąd nazwa w ogóle wioski Bogdan Voda. Natomiast jeżeli chodzi o cerkwie, no to są fajne, drodzy Państwo, rzeczy, bardzo oryginalne, nieco podobne do tych naszych beskidzkich, ale mają pewne różkowe, sosnowe, które są obrabiane, wycinane, układane jedne na drugie i na złączeniach nacinane na zasadzie i łączone na zasadzie, drodzy Państwo, no domku z zapałek, prawda?
Na zakładkę.
To jest tak zwana konstrukcja zrębowa bądź wieńcowa. Tu są powycinane okienka z tej strony. Co mamy, drodzy? Jest tutaj pan, to jest chłopiec, który jest współkierownikiem i mówi, że jest na UNESCO zacerkwie, jako jedna z kilku tutaj dookoła. Teraz nam będzie tutaj otwierał. Teraz, moi drodzy, co do tych wież, jeszcze zanim wejdziemy do środka. Wieże są bardzo strzeliste, osiągają kilkudziesięciu metrów. Najwyższa ma z tych wszystkich z 56 metrów. Prawie. No, tak 56. Budowana w środek, nie dostawiana w pewnym momencie, tylko osadzona jakby na zrębie całego frontu. Tak zwanych kurdycji zamkowych, czyli takich ganków drewnianych, które okalały nam po prostu mury obronne i pozwalały jakby tworzyć coś takiego jak drewniane machikuły. O czym Państwu mówiłem. Dokładnie tą samą funkcję spełniały. Takie balkoniki na zewnątrz muru. Więc to było typowe nawiązanie do architektury obronnej. I bardzo strzeliste, wysokie hełmy. Co jest jeszcze różnicą? Ust i pióro, czyli z jednej strony deseczka ma zagłębienie, a z drugiej ma taki wpust, taki dzióbek. Tak jedno w drugie wchodzi. I nie ma gwoździ w tym wszystkim, absolutnie. Tylko wszystko jest, no jak z klocków, prawda? Od ścian aż po dach.
Kein Aber. Kein Aber. Aber. Aber no, zmek, ja, no. Sześcien. Das, ja. Sześcien. Adam, Ewa.
Tu są właśnie zdjęcia z tego.
Tak.
Tak. Na kapelusze zamykają.
Tam jest zakon. No, tam nie wolno, tak.
No.
Ale ona jest chyba nieczynna.
Ale taka, bo tam taka pajęczyna, że historia.
Nie.
Że życie przecież.
Okej, tylko raz w roku jest tutaj msza. Mogę przejść? No. Powiedziałbym, że kalendarza, mnóstwo.
A jeszcze państwo. Jeszcze do Birsany, do klasztoru.
Aha.
Nie.
Nie, nie. To się nadaje, to może ekologiczne. To jest pierwotny pierniczyny.
Nie, one nie są właśnie, one nie są
Mi się szwenda